4 sierpień 2022 rok, czwartek. Do skundlałego i parszywego bandyty międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat 50, z okolic Dzierżoniowa, Pieszyc Bielawy, która jest pracownikiem korporacji prywatnej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki Wydział Pierwszy Cywilny od 2013 roku, więc to już jest 9. rok. Jest to wiadomość prywatna do tego skundlałego, parszywego bandyty międzynarodowego. Słuchaj, Magda, jest to kolejne wezwanie do ciebie, informujące ciebie, abyś dobrowolnie stawiła się przed moje oblicze jako suwerena w celu wysłuchania aktu oskarżenia suwerena wobec ciebie i abyś poddała się natychmiastowej karze dobrowolnie, zapłaciła wszelkie należne odszkodowania dla mnie w sztabkach złota za te wszystkie przestępstwa, skurwysyństwa, grzechy i inne niecne uczynki, które już od wielu lat popełniasz codziennie przeciwko mnie. Na przykład to, że piąty rok już nie mogę zadzwonić do dzieci, zapytać się, czy mają kieszonkowe w ilości wystarczającej i czy mają co do garka włożyć i czy nie cierpią biedy. Więc już piąty rok, jak ty doskonale wiesz, ty parszywy, skundlony bandyto, mam zabronione poprzez państwo polskie, aby sprawować moją władzę rodzicielską. Jak masz jakiś problem, ty skundlony, parszywy bandyto, więc zapraszam ciebie do dyskusji publicznej. Publikuj wszystko, co tam masz, a tym bardziej wszystkie dowody, które mnie obciążają od 5 lat, że tam cię śledziłem, chodziłem za tobą od 5 lat, że nękałem cię uporczywie i tak dalej, i tak dalej. A ponadto wsadź sobie w dupę te wszystkie twoje skundlone i parszywe pozwy sądowe, Cywilne, karne, prokuratorskie i pozostałe gówno, które ty wytworzyłaś przeciwko mnie. I opublikuj to, że wsadziłaś sobie to w dupę już i że odszczekałaś to już i że dobrowolnie poddasz się bardzo surowej karze za te wszystkie skurwysyństwa, przestępstwa i bardzo nikczemne uczynki, które świadomie popełniłaś od ponad 5 lat. Dziękuję.